Do Alanii dojedziemy autobusem numer jeden, który wyjeżdża spod hotelu. Normalny autobus, taki jak u nas, klimatyzowany, więc całkiem przyjemnie się jedzie. Niestety nie dojeżdża yy, akurat tam, dokąd zmierzam. Chcę dojechać na plażę Kleopatry, żeby wjechać kolejką linową na zamek. Więc do plaży Kleopatry albo trzeba będzie się przesiąść w inny autobus miejski, albo przejść na piechotę. Prawdopodobnie pójdę na piechotę, bo to chyba nie jest daleko, jakieś piętnaście dwadzieścia minut piechotą. Płynę w rejs statkiem, takim niedużym. Cena za taki godzinny rejs to dwadzieścia euro za trzy osoby. Być może dałoby radę wynegocjować jeszcze niższą, ale z racji braku czasu już wybraliśmy ten statek. Z początku i tak pan chciał dwadzieścia pięć euro. Gorąco dziś, trzeba będzie się napić soku ze świeżych pomarańczy. Koszt pięćdziesiąt lirów.
Thank you. Zbliżamy się do Czerwonej Twierdzy. Idzie się wzdłuż y, portu, który tu widać za mną. Obok Czerwonej Twierdzy jest zejście do fajnej plaży położonej wzdłuż murów. Żeby dojść do plaży, trzeba przejść po wodzie. Droga do doków. Fajne armaty stoją po drodze. Ale niskie przejście. Starodawny taran. Wstęp do doków kosztuje sto lirów. Dzieci wchodzą za darmo.
No i w zasadzie to tyle zwiedzania w tych dokach. Szczerze mówiąc, za tą cenę to nie ma zbyt dużo do oglądania tutaj. No, można się przespacerować, gdzieś około dwunastu złotych to jeszcze nie jest fortuna, ale, ale szczerze mówiąc to spodziewałem się czegoś więcej. Zaraz przy Czerwonej Twierdzy, którą widać tutaj naprzeciwko mnie, jest całkiem fajna mała restauracyjka. Serwują tu różne dania. Nie, nie jest zbyt różnorodne menu, ale, ale też ceny jak na taką lokalizację nie są wygórowane. Mają też menu w języku polskim, jak widzicie. Ja zamówiłem turecką pizzę, która wygląda na zdjęciu tak. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na żywo. Więc y, mam już gotowe danie. Y, dwie pizze z serem, do tego pomidorki, ogórek i sok ze świeżych, y, ze świeżo wyciśniętych y, pomarańczy. I koszt takiego dania tutaj to w sumie cztery euro, więc całkiem spoko. Zaraz spróbuję, powiem Wam, czy dobre. Wiadomo, że to nazywa się pizza, ale to nie jest taka pizza jak u nas. W środku widać ser. Bardzo dobre. Bardzo dobre, chociaż ja bym porównał to do naleśnika takiego polskiego. Ale naprawdę smaczne. Super, polecam.
Wstęp do Czerwonej Twierdzy, podobnie jak do doków, sto lirów. Do twierdzy nie będę wchodził, bo jeszcze wybieram się do zamku na szczyt i zamierzam wjechać yy, kolejką. Fikus gigant. Wejście do jaskini przy plaży Kleopatry. Wejście do jaskini standardowo sto lirów. Także wszystkie te atrakcje w Alanii jak dotychczas kosztowały sto lirów. Ja nie wchodzę do jaskini, bo już tu kiedyś byłem. Poza tym kilka dni temu byłem w tej drugiej jaskini. Kolejka, którą można sobie wjechać na górę zamkową. No i jestem już koło zamku. Plan był taki, żeby wjechać kolejką gór, tą górską, ale koszt za trzy osoby to było pięćdziesiąt euro, więc wjechaliśmy taksówką za, yy, za dwieście lirów, czyli około dwadzieścia pięć złotych. Tu jest wejście. Koszt wejścia to dwanaście euro, więc wcale nie tak mało. Dzieci do lat sześciu wchodzą za darmo.
Have a nice day.
Thank you.
Bye bye.
No cóż, w zasadzie to tyle zamku. Muszę przyznać, że jestem trochę rozczarowany. Cena dwanaście euro, jak na tureckie warunki to w sumie nie tak mało, a chodzenia tu jest na piętnaście minut. Kilka tarasów widokowych, jakieś ruiny, mury zniszczone. Nie za wiele tego. No jest to jedna z głównych atrakcji Alanii, więc pewnie powinno się ją zobaczyć, aczkolwiek każdy sam musi ocenić, czy warto w takiej cenie.